Siemaneczko, przed nami Fame M M A dwadzieścia dwa na Stadionie Narodowym, a to oznacza tylko jedno – typowanie. Zanim przejdę do mojego kuponu, to mam dla Was dwie dobre wiadomości. Wiadomość numer jeden, rusza Fame Typer na Fame M M A dwadzieścia dwa, gdzie łączna pula nagród wynosi pięć tysięcy złotych. Za pierwsze miejsce można zgarnąć tysiąc złotych freebetów Betclic i kartę podarunkową do sklepu odzieżowego Środowisko Miejskie o wartości pięćset złotych. Warto brać udział, bo to jednodniowy typer, gdzie zwycięzca będzie szybko wyłowiony.
What? Bro, what are you talking about, man?
Na dodatek nagradzane będą miejsca od jeden do dziesięciu, także szanse są dość spore na wygranie fajnych nagród. Dodatkowo możecie tworzyć własne ligi, gdzie możecie rywalizować z przyjaciółmi, najbliższymi i z kim tylko chcecie. Szczegóły całego konkursu znajdziecie klikając link w opisie filmu. A wiadomością numer dwa jest to, że Fame M M A dwadzieścia dwa można obstawiać bez ryzyka. Jedyne co musicie zrobić, to zarejestrować się z naszym kodem B T V I P, postawić swój pierwszy kupon na Fame z kursem minimum jeden czternaście i w przypadku niepowodzenia otrzymacie zwrot do pięćdziesięciu złotych w postaci freebetów. Szczegóły tej promocji również znajdziecie w opisie naszego filmu. Dobra, czas już na konkrety, a zacznę od starcia Pawła Tyburskiego Big Woman z Normanem Parkiem. Pojedynek ten będzie wyjątkowy, ponieważ odbędzie się w trzech formułach. Pierwsza runda w boksie, druga runda w K jeden i trzecia runda w M M A. Paweł jest bez dwóch zdań jednym z najlepszych freak fighterów, do tego ma świetne warunki fizyczne, no ale przyjdzie mu się zmierzyć z Normanem Parkiem, czyli z ex-zawodowcem, który wojował w U F C czy też w K S W. Zresztą umówmy się, we freakowych organizacjach Norman przegrał tylko z Borysem Mańkowskim, który również jest zawodowcem. Do tego pokonał ostatnio i to dość pewnie Pasternaka, czyli również ex-zawodowca, który poradził sobie wcześniej z Pawłem Tyburskim. Big Woman najniebezpieczniejszy będzie w pierwszej i drugiej rundzie, ale Park ma tyle doświadczenia, że powinien go sobie punktować. Liczę tutaj na pewne zwycięstwo Normana, ale decyzją sędziowską. Jeśli Park będzie sobie dobrze radził w stójce, a myślę, że zdoła tego dokonać, to może nawet nie będzie już sprowadzał w trzeciej rundzie Pawła do parteru. Uważam to za całkiem realny zakład, a kurs na zwycięstwo Normana decyzją sędziowską wynosi jeden siedemdziesiąt.
Drugą walkę, jaką biorę na tapet, to starcie Tomasza Zadymy Gromadzkiego z Piotrem Tybori Tyburskim.
Panowie zmierzą się ze sobą już trzeci raz. W pierwszym pojedynku mieliśmy remis, chociaż była to lekko kontrowersyjna decyzja, ponieważ Piotr w tej walce wydawało się, że swoim parterem przechylił szalę zwycięstwa na swoją stronę.
Jednak sędziowie widzieli to inaczej. Drugie starcie zwyciężył Zadyma, ponieważ Tybori doznał kontuzji. No i w trzecim pojedynku zawodnicy zmierzą się w walce turniejowej w klatce rzymskiej.
Ja po prostu nie mogę przejść obojętnie obok takiego kursu na Gromadzkiego.
Myślę, że przez ten czas był w stanie podnieść swoje umiejętności parterowe. Na dodatek, jeśli pójdą na wymianę w klatce rzymskiej, to Zadyma jest celniejszym strikerem i może ustrzelić Piotra. Uważam, że jest tutaj spore value i śmiało pobieram zwycięstwo Zadymy na mój kupon. Będzie to na pewno wyrównane starcie, w którym uważam, że Tomasz będzie miał spore szanse na zwycięstwo. Podsumowując, kurs łączny mojego dubelka wynosi cztery siedemnaście, a to oznacza, że grając za sto złotych do zgarnięcia będzie czterysta siedemnaście złotych, ponieważ w Betclic gramy bez podatku. Dajcie znać w komentarzach, co wygracie na Fame dwadzieścia dwa i pamiętajcie o lajkach, komentarzach i subskrypcjach, ponieważ pomaga to wspierać nasz kanał.